Co jest grane? Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w Co jest grane? Hejo, hejo, dziękuję, że tu jesteś. Bez ciebie nie byłoby tej serii. Chciałem się z tobą podzielić fajnymi rzeczami, jakie znalazłem w minionym tygodniu, właściwie w dwóch, ale też zapytać się, co cię zainteresowało i co cię tu przywiodło. Pamiętaj, dzięki tobie robię to, co robię i zaszczytem dla mnie jest, że ten kawałek czasu możemy spędzić razem, szczególnie, że nie co tydzień nam się udaje. Tyle brakowało, tyle brakowało, żebyście dzisiaj nie mieli nagrania, bo jak wróciliśmy z Hadigą z wypadu z domu wczoraj, z mojej perspektywy, yy, znaczy z waszej perspektywy dzisiaj, z mojej perspektywy, to już było naprawdę, naprawdę ciężko i lecę na spalinach, lecę bardzo na spalinach, więc ten odcinek jest łatany z kilku myśli, które mi po głowie latają, ale nie będę się nad niczym wybitnie skupiał. Chciałem zacząć od Goga i kilku informacji z Gogiem związanych. Przede wszystkim jest parę promek. Nie są to jakieś mega wybitne, super, hiper promocje, bo na Gogu zazwyczaj tego typu rzeczy są, ale jeżeli coś z Akupara Games albo z Paradoxa, albo cokolwiek innego jest w waszą mańkę, no to teraz jest na mocnych promocjach Relic Hunters. To jest gierka, na którą czekałem bardzo długo i w końcu nawet w nią nie zagrałem, jak już wyszła, to znaczy ta, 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 a nie, bo to jest D L C, myślałem o Relic Hunters Legends, więc to, to jeszcze inna bajka, więc jest cała masa gierek całkiem niezłe mutacjone, które kiedyś przez Epica było dawane za darmo. Rain World świetny, The Dark Side Detective, fantastyczna giereczka, więc o, tylko trzy na, aha, bo to trzy na pięć gwiazdek, a nie trzy na dziesięć. Jest sporo różnych gier teraz na promocjach, jeżeli jesteście zainteresowani, a ruszamy w sumie bonus, bonus Goga, dlatego że G O G ma całkiem fajną politykę, jak kupujecie od nich gry, to jak w większości kupujecie tak naprawdę, nabywacie prawo do korzystania z licencji danego tytułu, ale G O G dla większości, nie dla wszystkich, dla większości gier, się skończyło parę lat temu niestety, daje wam opcję ściągnięcia instalki, więc możecie tą instalkę sobie zgrać, wrzucić na płytkę, posiadać i offline zainstalować, jeżeli gra oczywiście posiada wersję offline. Jest gierką, która nie wymaga ciągłego połączenia z internetem, więc to jest mega wygodne dla tych, którzy chcą mieć takie poczucie, że no mają grę i mogą ją mieć, więc ściągacie sobie te instalki, wrzucacie sobie na dysk zewnętrzny czy cokolwiek innego i potem jeżeli nie macie neta czy cokolwiek wywaliło, wciąż jesteście w stanie to podpiąć i korzystać z tego. I to jest temat może nie główny, ale bardzo mocny. O, Amazing Wizard Demo, coś, coś dla widza. Co ja... O, czy my gramy tak? Okej, dobra, zostaw. Ja sobie, ja sobie to... Zaraz się tym zajmiemy na trailerach, puścimy też trailer tego. To jest plan, to jest plan na zaraz. <laughs> A przeskoczmy do tego, co jest sporym elementem dzisiejszego odcinka, czyli że wszystko, co kupujecie online, w większości, znaczy wszystko, w większości, prawie wszystko, nie jest wasze. Nie macie praw do tego w momencie, w którym właściciele praw albo sklep stwierdzi, że koniec, tyle było, bajo, zostajecie z niczym. Przykładem może być Amazon i Kindle, przykładem może być Steam, nie za bardzo. Steam bardzo walczy o to, żeby, żeby jednak chronić graczy, ale różne inne platformy growe, które sprzedawały gierki i znikały nagle z waszego konta, nie ma. Uff, wyparowało we mgle, albo gry, które przez lata działały, działały, a potem zamykają serwery, nie macie do tego dostępu, to całkowicie inna kwestia, Stop Killing Games i tak dalej. Dwie, dwie różne rozjeżdżające się, ale połączone ze sobą elementy, więc spora część ludzi nie zdaje sobie sprawy, że klikając przycisk kup teraz, kup grę, nie kupują gry, tylko nabywają licencję do korzystania z danego produktu, co jest bardzo naokoło. Chodzi o wiele elementów, ale między innymi chodzi o to, że to nie jest wasza własność, to nigdy nie była wasza własność, nigdy to nie było wasze, dlatego też na przykład jak jumną wam konto w Genshinie, to z perspektywy Hoyo jest takie <laughs> jeżeli jesteś whale'em i płacisz dużo, no to priorytet w odzyskiwaniu konta, ale jeżeli jesteś zwykłym szarym graczem, a już tym bardziej free to play, by the way, to jest takie no <laughs> a obchodzi nas to, nie? Nie, nie, nie obchodzi nas to zazwyczaj, więc zaczęło się to robić problematyczne, bo coraz więcej firm traktuje, podchodzi do tego tematu bardzo, bardzo scammy, znaczy się, no, traktują konsumenta jako zło konieczne, on jest tylko tutaj po to, żeby poświecić portfelem, dać hajs, ale jak już dał hajs, to zero szacunku, nie interesuje nas to o wypad. Prowadzi to do zmian w prawie, na przykład gubernator stanu Kalifornia podpisał ustawę, momencik, gdzieś tu mam nazwę jej, A B dwa tysiące sześćset dwadzieścia cztery, która zabrania używania sformułowań, które wprowadzają w błąd odbiorcę, znaczy się sugerują, że kupujecie coś i dostajecie coś na własność. Kiedy faktycznie nie macie cyfrowej, tudzież fizycznej własności do danego przedmiotu, musi to być zaznaczone i nie mogą być używane sformułowania, które sugerują, że wy to kupujecie i macie. Tak jak kiedyś, nie wiem, kupowało się gierkę, fizycznie posiadaliście kopię i jak byliście offline, mogliście płytkę włożyć do konsoli, działało. Tak teraz nie działa, bo wymaga połączenia z P S N-em i z całą resztą w większości wypadków, więc jeżeli wymaga połączenia z internetem, nie macie własności do danego przedmiotu, to musi to być zaznaczone w samej nazwie zakupu, że to nie jest zakup, tylko wynajmujecie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc na Steamie już się przygotowują, bo ta ustawa wchodzi w życie, to znaczy weszła w życie, ale zaczyna funkcjonować tak jakby, że ludzie muszą się do niej stosować od dwa tysiące dwudziestego piątego i niektóre sklepy obsługujące globalną społeczność stwierdzają, że się do tego dostosowują, bo co, Europa daleko w tyle nie jest, też są za rogiem, jeżeli chodzi o tego typu ustawy i przepchnięcie właśnie ograniczeń w tym względzie, co oznacza, że taki Steam informuje was, że teraz kupując gierkę nie kupujecie gry, tylko nabywacie prawa do korzystania z licencji na, na jada, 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 jest rozpisane, na jakiej zasadzie to działa, licencji, które te korporacje mogą wam cofnąć w dowolnym momencie i bardzo często są chronione prawnie, że mogą wam to zrobić, więc taka śmiechowa akcja. Steam się już do tego dostosował, już powinny być w większości wypadków powiadomienia, że nie kupujecie gry, tylko licencję nabywacie. Jeżeli dobrze pamiętacie, to stare licencje do posiadanych fizycznie elementów też były tak rozpisane, że macie licencję na korzystanie z fizycznej kopii. W zależności od tego, w jakim kraju byliście, na przykład w Polsce była możliwość zrobienia kopii awaryjnej, więc jeżeli macie grę daną na płycie, to jesteście w stanie zrobić jedną i tylko jedną kopię tej płyty, to znaczy dopóki ona funkcjonuje, bo jak się zniszczy, no to, to możecie sobie zrobić drugą kopię awaryjną, co było dla wielu wytłumaczeniem funkcjonowania piractwa i że nagrywarki płyt C D, D V D, potem Blu-ray muszą być legalne, bo to można nabyć, bo musimy z tego korzystać, bo mamy prawo. W zależności od sytuacji, w jakim kraju jesteście, jak, jakie zamieszanie prawne naprawdę było dziwnie z tym. Sporym problemem, który teraz mamy, jeżeli chodzi o całe to zamieszanie na rynku, jest Unia Europejska, żeby nie było. Według prawa Unii Europejskiej Musimy móc wypożyczać albo odsprzedać elementy, które posiadamy, zakupiliśmy. Co oznacza, że wszystkie gry w waszej kolekcji na Steamie, jeżeli byście je posiadali, to równie dobrze możecie je odsprzedać albo wypożyczyć kumplowi. Steam próbował się do tego zastosować, tworząc te rodzinne grupy i tak dalej, że można grać w gierki, jeżeli jesteście w jednej grupie rodzinnej, a potem, znaczy system pozostał dalej, ale odeszli od tego na rzecz wypożyczania licencji, a wypożyczone licencje nie mogą być odsprzedane, czy wynajęte dalej, czy oddane. Więc w ten sposób to zostało rozegrane i wszystkie sklepy inne zajmujące się towarem digital, cyfrowym poszły dokładnie w tym samym kierunku, że musimy mieć licencję do wynajęcia, a nie grę do zakupu, bo, bo inaczej po prostu Unia Europejska nas za bardzo ogranicza. Prawo Unii Europejskiej było nierealne do, do zrealizowania, no więc tu, tu był ten problem. Z drugiej strony, gdyby się dało, to by było, to by było cudownie, to by było magicznie móc zakupić gierka, potem nie podoba wam się to zamiast refunda to odsprzedać kumplowi, który chciałby za dwie dyszki zamiast dwie stówy, nie? Masz, okay, zapłaciłem, whatever, bierz to ode mnie. No, byłoby ekstra, ale niestety nie jest tak dobrze. Więc od starych czasów niewiele się tak naprawdę zmieniło. Różnica jest taka, że wtedy mieliśmy fizyczną kopię, z której można było korzystać głównie offline, no bo kto miał neta w domu w latach dziewięćdziesiątych na przykład, a potem no technologia poszła do przodu i użarło nas to w tyłek. Zahaczmy o jedną rzecz przy okazji, tak anegdotalnie, ale tyczy się dosłownie to tego tematu. Orwell, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty.
大半の者の一生は紙に 書いても数行にしかな らず、その ほとんどが退屈な 物語なの。
To jest książka, która w dwa tysiące dziewiątym roku została skasowana przez Amazona ze wszystkich urządzeń Kindle, ze względu na to, że wydawca, który sprzedawał rok osiemdziesiąty czwarty Orwella na Kindlu, stracił prawa do tej książki Orwella. Co oznacza, że Amazon nie dość, że nie mógł sprzedawać tej książki dalej od tego wydawcy, to jeszcze okazało się, że to jest tak umowa rozpisana, że teoretycznie ludzie, którzy zakupili, jeżeli nie mają fizycznej kopii, to nie mają prawa do korzystania z tej kopii, za którą zapłacili. Więc ktoś mógł jednego dnia kupić rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty Orwella, a następnego dnia mu to usunęli z urządzenia, co było gigantyczną dramą, jeżeli pamiętacie tamten czas. Oj, to dawno temu było, oj, bardzo, bardzo, bardzo dawno temu, ale w dwa tysiące dziewiątym roku była gigantyczna drama z tego powodu, że ludzie odpalili swoje Kindle, połączyli się z internetem i usunęło im jedną książkę, za którą zapłacili. Jakaś rekompensata czy cokolwiek takie Amazon. <laughs> What? Co? Jaka rekompensata? Wyście płacili za wynajęcie licencji do książki na czas, kiedy ona jest u nas w usłudze, a tak poza tym to nie, to później rekompensaty były, to za, za głośne było, za głośne było, ale okazało się, że raz, to jest totalnie legalne, Amazon ma prawo do zrobienia tego, co więcej, nie muszą nawet informować użytkowników, że coś usuwają z ich urządzenia, więc to też jest, w zależności od miejsca na świecie, to też za, zależy, gdzie jesteście. To jest druga sprawa, ale lecimy dalej, bo to nie jest koniec tej historii, może połączonej z tej historii, bo Prawo nie działa wstecz, ale umowy z korporacjami już mogą działać wstecz, więc Amazon jest w stanie zmienić umowę z użytkownikiem w taki sposób, że praktycznie każdy będzie łamał tą umowę i w oparciu o to, że każdy teraz łamie tą umowę, usuwać mu rzeczy, które zakupił wcześniej.
わ らわにと って普 遍も 一種の美。じゃが、俗世とは いつま でも 変わらぬ まま続くもの だろうね。
Przykładem najlepszym niech będzie babka, która w dwa tysiące dwunastym roku straciła wszystkie swoje zakupy na koncie Amazonowym i Kindlowym w tym również, czyli całą swoją kolekcję książek, kilkanaście tysięcy książek, które zakupiła, zostały jej odebrane i skasowane, bo złamała zasady użytkowania innej usługi Amazona, nie Kindla, innej usługi Amazona i w efekcie wszystkie rzeczy połączone z jej głównym kontem Amazona zostały wycięte do zera. Jak się skontaktowała z biurem obsługi, to usłyszała, że co najwyżej może sobie założyć nowe konto Amazona i nowe konto Kindla i zacząć na nowo budować swoją kolekcję. W końcu lubi kolekcjonować książki. Nie udało jej się tego wygrać, bo umowa faktycznie jest skonstruowana w ten sposób, że możecie ich cmoknąć. Ale jej złamanie tej umowy z Amazonem było związane z tym, że Amazon kilka miesięcy wcześniej zmienił warunki funkcjonowania, więc to, co ona robiła do tej pory, było legalne i przestało być legalne, za to została klaśnięta i straciła wszystko, co kupowała na przestrzeni ostatnich kilku, kilkunastu lat. Więc um, i to wszystko się zaczęło od, żeby ironia siadła nam mocniej, roku osiemdziesiątego czwartego Orwella.
大半のものの 一生は紙に書いても数行にしかな
Żeby nie siedzieć się za długo nad jednym tematem, przeskakujemy na stronkę od Smash J T. Podepnę wam jego kanał, je-, jeżeli cokolwiek, link oczywiście do tej informacji jest na dole w przypiętym komentarzu zwyczajowo. I to jest artykuł tego gościa i na samym początku disclaimer, bo mamy bardzo ciekawą historię, bardzo ważną dla nas, dla ludzi zainteresowanych biznesem growym. Historia ma ten ciężar i ma ten przekaz, ale warto jedną rzecz podkreślić. Dotyczy ona pośrednio, czy bezpośrednio, ale osobą, która się dołącza troszkę później w tej dyskusji, o której będzie mowa, jest pani Alyssa Mercante, która pracuje dla Kotaku, jest jedną z głównych tam, mhm, to jest ta babka, o której parę razy mówiliśmy i o Smash J T również gadaliśmy, ze względu na to, że to jest koleś, który przytoczył informację na jej temat i ona próbuje go od tamtego czasu zniszczyć, znaczy się między innymi kontaktowała się z jego żoną, próbując doprowadzić do rozwodu, nie wiem, nie, nie wiem w ogóle jakie, jakie założenia ma ta pani, ale odkleiła się od rzeczywistości bardzo mocno, a teraz go pozywa za to, że on przekazuje w swoich filmach na YouTubie informacje na jej temat, które są, z tego co rozumiem, poprawne, publiczne, to nie to, że ją doksuje czy coś, i źródłem tych informacji jest ona sama, czyli ona mówi coś, on to potem cytuje, często wklejając filmik, na którym widać, co ona mówi, jak ona mówi, i ona chce go za to pozywać. Kolo ma bardzo mocnego mecenaska, którego będzie chronił, więc tutaj nie, nie wróżę pani żadnej większej wygranej, ale cofnijmy się do początku historii, czyli do pani, pozwolicie, że nie przeczytam tej nazwy, ale konto na Twitterze Xingeniu, jakoś tak, whatever, która zaczęła się pultać na temat tego, że gracze są strasznie toksyczni, że w ogóle są I trzeba walczyć z toksycznością wśród graczy, jada, jada, jada. I przywołała fakt, że pracuje w tym biznesie od bardzo dawna, pracowała nad takimi grami jak Ori and the Will of the Wisps, które świetną grą jest, i kilka innych gierek przy okazji również, więc zaczęło się to wszystko od tej pani, która potem dostała gigantycznego meltdownu i rozpisała się na paręnaście postów ze swoim zdaniem, co o tym wszystkim myśli, jada, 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 i przy okazji zaczęła się promować, że ona w tym biznesie jest od dawna i ona się zna. Na co Thomas Mahler, który jest... Koleś jest szefem Moon Studios, czyli osobą, która odpowiadała za stworzenie Ori and the Will of the Wisp, Blind Forest i tej kolejnej gierki, z której odcinek u mnie mieliście, jak ona się nazywała? No Rest for a Wicked? I jakoś tak, chyba No Rest for a Wicked. Tak, znalazłem na szybko No Rest for a Wicked. Zarąbiasta gierka dalej w Early Access, wrócimy do niej jeszcze prawdopodobnie nie raz. Więc odpowiedział tej pani z pytaniem bardzo grzecznym, że jest dyrektorem za obiema częściami Ori i nie ma pojęcia, kim ona jest, w jaki sposób ona się identyfikuje, że jest osobą, która pracowała nad Ori, bo chciałby się do tego odnieść, bo tutaj w domyśle jest to, czego tutaj nie jest pokazane. Ta pani zrobiła długi wątek, meltdown na temat tego, jak bardzo chamscy, toksyczni są gracze i że trzeba z graczami walczyć. Jest takie, no, atakujesz naszych klientów, a jestem osobą, która jest szefem nad tymi produkcjami, więc kim ty w ogóle jesteś i czemu się wypowiadasz w naszym imieniu? No i babka zaczęła się bardzo mocno wykręcać, że pracowała dla Xboxa, nie dla nich, w User Research i zostało namierzone, że w tym jej User Research jej praca polegała na telemarketing phone calls, czyli dzwoniła do ludzi, przeprowadzając ankiety, więc jej praca nad grami sprowadzała się do tego, że pracowała dla innej firmy, na której platformie wychodził ten tytuł, ale jakby niezwiązany, w ogóle nie mając związku z danym tytułem, ewentualnie w tych ankietach były pytania na temat Ori and the Blind Forest czy tego drugiego Will of Wisps. Więc widzicie, że droga jest bardzo daleka. Bardzo, bardzo daleka jest. Po czym poleciała odpowiedź od pana Thomasa Mahlera, któremu muszę przyznać, że nerwy ma ze stali i mega spokojnie, profesjonalnie odpowiada. Ja bym zjechał prawdopodobnie w tym już momencie, ale to jestem ja. No pan odpowiedział, że okej, to tłumaczy bardzo wiele. Nie chciałem tworzyć żadnych problemów, ale widząc, że jakby odnosisz się do tego, że pracowałeś dla nas nad Ori, a ja nie miałem pojęcia, kim jesteś. I wyzywanie ludzi, atakowanie ich, jednocześnie sugerując, że pracowała dla Moon Studios, to nie jest coś, co chcieliby mieć i to nie jest coś, w co Moon Studios chce się angażować. Więc pamiętaj być zawsze miła dla osób. Ja się odmeldowuję, nawet jeżeli się nie zgadzamy. Coś w ten deseń. I w tym momencie wjeżdża pani Alessa Marcante, o której było na samym początku, która stwierdziła, że on jest... Widzicie, widzicie to na ekranie. <laughs> Na co odpowiedź pana Thomasa Mahlera była po prostu: kim ty w ogóle jesteś? Nie, nie mam pojęcia, kim jesteś. To musiało ją zaboleć, bo Alessa Marcante ma przerost ego taki, że jak czasem otwieracie okno nocą i wyjrzycie, to widzicie takie wielkie, jasne na niebie. To nie jest księżyc, to jest jej ego, nie? Pani Alessa Marcante wyjechała do niego, że o, może o mnie zapomniałeś i Ona parę lat temu zrobiła artykuł atakujący tą firmę za to, że pan Mahler i kilku innych pracowników się kłócą, a to kłócą sprowadzało się do tego, że mieli różne wizje tego, jak powinna przebiegać gra, więc dyskutowali bardzo ostro i zacięcie. Ktokolwiek pracował w jakiejkolwiek bardziej twórczej branży wie, jak to wygląda. Ludzie siedzą i na zęby aaa, i może nie tyle cisną po sobie, co jadą totalnie z tematem, co może wyglądać bardzo agresywnie. Jeżeli mają taki styl pracy, totalnie rozumiem, brałem w czymś takim udział i to nawet nie jest toksyczne. Tak wygląda tworzenie większych projektów, przy czym pan Mahler jest jednocześnie dyrektorem całej tej frakcji, więc jeżeli muszą być podjęte jakieś decyzje, to musi postawić na swoim tak, żeby to przebiegało, jak on to widzi, bo on jest osobą decydującą. Jeżeli z kimś się spinał, no to najprawdopodobniej miało to związek z tym, że robią grę, która kosztuje parę milionów i muszą wyjść na czysto, nie mogą zawalić projektu, więc odzew od pana Mahlera jest taki, że no cześć Alyssa, jeżeli jesteś tą osobą, która pracowała w Kotaku, to nie domyśliłby się, ale, ale no, no. To, o czym mówisz, to jest prawdopodobnie ten hitpiece sprzed paru lat i tak jestem winny tego, co macie na tym obrazku, ale spoko, ponieważ tak wygląda normalny proces twórczy. Więc wziął ją, zmasakrował, pani wzięła, potem poblokowała wszystkich, jest masakra i ogólnie wszystko zaczęło się od tego, że jakaś dziewczyna kłamała, że pracowała nad produkcją gier, próbując wywołać falę hejtu w stronę ludzi, których ona nie lubi. I cała branża stanęła w jej obronie, pomimo tego, że firma, pod którą ona się podszywała, że pracowała, jej szef powiedział, że to wszystko jest nieprawda, ta pani nie jest od nich. Więc widzicie teraz, dlaczego ja gardzę żurnalistami growymi i nie zgadzam się z tym, co tutaj się dzieje. Osoba, która jest decyzyjna nad tym wszystkim, co tutaj wcześniej przez tą panią było wymienione, daje znać, że to jest nieprawda, ta pani dla nas nie pracowała i nie ma prawa wypowiadać się w naszym imieniu. I żurnaliści growi, cała branża staje w obronie kłamiącej dziewczyny przeciwko gościowi, który ma kwity, ma dowody na to, co się dzieje, bo on jest toksycznym białym facetem i nie można mu ufać. Mamy wierzyć w kłamstwa tamtej dziąchy, więc zapraszam na ten artykuł, jest tutaj znacznie więcej informacji, ale nie będę rozbebeszał tego wszystkiego. Lecimy dalej, lecimy do rzeczy, która jest... W sumie nie chciałem nigdy tego tematu ruszać, ale w końcu why not? Starfield. Um, nie wiem, czy wiecie, ale jestem może nie tyle fanem Bethesdy, co kilku gier, no od nich jak najbardziej, czyli konkretnie Morrowinda kocham, wielbię, uwielbiam. Oblivion stanowczo mniej, ale, ale okej, Oblivion był spoko, Skyrim, klimat wikingów jak najbardziej, to dużo bardziej niż Oblivion mi się podoba. O, na tej zasadzie, nie jest to Morrowind w moim serduszku, ale dużo wyżej niż Oblivion i wcześniejszy, o, Daggerfall, o kurde, pobugowany Daggerfall był cudowny, wspomnienia z dzieciństwa, łezka mi się w oczku kręci i tak dalej, i tak dalej. Za Falloutami nigdy nie przepadałem, zresztą Fallouty te, które mi się bardziej podobały, nie były ich, nie, więc hurdur, dur, dur. No i teraz wyszedł Starfield, Starfield, który od samego początku ja zero hype'u czułem, nie podobała mi się ta gra, ta NASA Punk, czy jak oni to nazywają, nie kupiło mnie i co? Wyszło i zdechło. Ma na moment obecny, na Steamie oczywiście to nie jest jedyna platforma, gdzie funkcjonują, ale na Steamie ma mieszane recenzje tysiąc pięćset piętnaście świeżych i sto cztery siedemset czterdzieści dwa wszystkie recenzje. Ze świeżych recenzji pozytywnych jest tylko czterdzieści siedem procent, a ze wszystkich pięćdziesiąt dziewięć procent, więc jest tendencja spadkowa. Gra została mniej lub bardziej rozjechana i Todd Howard i cała reszta stwierdziła, że to nie jest, że gra jest słaba, tylko gracze nie rozumieją geniuszu tego i nie przyjmują w ogóle krytyki. Po wszystkich wywiadach, które z nimi są, widać, że goście omijają krytykę szerokim łukiem i to nie chodzi o to, że krytyka jest zła, tylko konstruktywna krytyka, która raz tyczy się silnika, dwa tego, że no kiedyś robili fajne rzeczy, bo to, co Bethesdzie wychodzi najlepiej, to ręcznie wykrawcone przestrzenie, po które gracze się bujają w połączeniu z tymi wszystkimi fabułkami, jak to wszystko się zjeżdża, rozjeżdża, skupiska fabuł połączone z przestrzeniami, po których biegamy i zbieramy surowce, rozbudowujemy się i kminimy nad różnymi rzeczami. To jest to, w czym są dobrzy. I wzięli to wszystko, odcięli od Starfielda i zastąpili to proceduralnie generowanym contentem. O, o, to jest to. Więc proceduralnie generowany content to jest coś, co między innymi zabiło Starfielda, bo nie ma tutaj za bardzo o czym gadać. I to się graczom nie podoba. Wielu graczy chciałoby powrotu do tego, czym były wcześniejsze produkcje, co, co, na co raczej szans za bardzo nie ma. I w sumie nie wiadomo, w jakim kierunku do przodu dalej Starfield ma iść, bo to nie jest coś, z czego są w stanie wyjść. Jest część graczy, tam no widzicie tutaj zadowolonych jest, co oznacza, że są tacy, którym się to podoba, więc trzeba im dać więcej i ciekawsze rzeczy, większe rozróżnienie tego, co im się podoba, bo znalazło to swoją niszę. Starfielda dwójki ci, którym się nie podobała jedynka, pewnie nie kupią, ale są w stanie zadowolić tych, którym się to podoba. Więc wyszedł dodatek i problem był w tym, że ewidentnie było widać, że Bethesda nie słucha krytyki, nie jest zainteresowana tym, co fani, co gracze mają do powiedzenia. Jednocześnie zaczęli mówić, że to będzie powrót Bethesdy do formy, kiedy przed chwilą jeszcze mówili, że Bethesda jest w topowej formie i Starfield jest fantastyczny. Więc wracają do ręcznie krawconego kontentu i do tych wszystkich rzeczy, które sprawiały, że kochamy ich gry, dlaczego ich gierki są fantastyczne, więc są w topowej formie i będą wjeżdżali z Shattered Space, tak to się nazywało, tak. No i wyszło to to trzydziestego września. W chwili obecnej ma w większości negatywne recenzje, dwa tysiące siedemset dziewiętnaście, tylko trzydzieści procent z nich pozytywne jest. Co oznacza, że no, jest tak troszeczkę rozjaździk, nie? To troszkę rozjazd jest duży między tym, czego gracze oczekiwali. Od samego początku wyszło, że z tym contentem krawconym to tak za bardzo nie, bo ani tam z przydupasami, z którymi możemy biegać, ani nowe bronie za bardzo też nie. Początek jest spoko, ale fabułka jest bardzo krótka. Ludzie skończyli cały ten dodatek, myśląc, że robią tylko wstęp do, do historii. No i historia się skończyła, więc to nie to. Jeżeli chodzi o przestrzeń, to żeby było zabawnie, jest ona skonstruowana tak, że jeżeli ludzie grzebiący w plikach mają rację, co się podziało, to puścili też generowanie przestrzeni i wszystko ten i tylko poukładali te rzeczy w centrum na tym takim kwadracie głównym mapy, żeby to się działo i wyglądało bardziej narobione ręcznie. Innymi słowy, odstawili manianę i sprzedają to za trzydzieści dolarów, czyli sto dwadzieścia dziewięć złotych z naszej perspektywy, więc ja omijałem Starfielda szerokim łukiem i szczerze powiedziawszy, Liczyłem, że ta gra zgarnie parę dodatków, zostanie naprawiona i zostanie ogarnięta i za jakiś czas będzie jakaś edycja kompletna deluxe, którą sobie kupię za grosze, jak będzie w śmiesznej promocji, żeby zagrać, bo to nie jest gra dla mnie. To nie jest tytuł, którym jestem zainteresowany, ale spróbować bym spróbował prędzej czy później. Teraz patrząc na to, jedyne co mnie ciekawi, to cały bałagan, który jest naokoło, plus aż ktoś się wreszcie wysypie, co się tam podziało, co tam eksplodowało i wybuchło, bo to się nie zdarza normalnie. Przy tak drogiej, ciężkiej, wielkiej produkcji zazwyczaj takie akcje nie mają miejsca, więc co tam dupło, ludzie? Jeżeli ktoś ma odpowiedź, to poproszę, a jeżeli nie, to wrócimy do tematu, jak odpowiedzi będą. Zahaczamy o ostatnią rzecz dzisiaj, czyli Love-Bullet. Było o tym na poprzednim odcinku, dwa tygodnie temu, znaczy się, albo kilka odcinków do tyłu. Nie, na poprzednim odcinku, bo miniatura była z Love-Bullet. Tym razem muszę dać jakąś bardziej chwytliwą. Love-Bullet było na krawędzi zamknięcia, nie sprzedawało się najlepiej i twórca tutaj walczył do samego końca, żeby uratować. I wygląda na to, że się udało, bo pospolite ruszenie na Twitterze i w okolicach sprawiło, że pierwszy tom wyprzedał cały nakład i do druki i nie dało się przez pewien czas tego nigdzie kupić. Skoczyło na top chart najlepiej sprzedających się mang w tamtym okresie z imponującą przewagą nad wszystkim innym, co było na rynku w tym momencie do kupienia, więc z mojej perspektywy jest takie ok, podobały mi się te fragmenty, które przeczytałem i nie jestem jeszcze na bieżąco, tam chyba siedem tego wyszło, więc nie za dużo, nie za dużo, ale wystarczająco dużo, żebym chciał więcej przeczytałem, więc dla mnie spoko informacja, update do tego, jeżeli jesteście zainteresowani i zastanawialiście się, czy zacząć to czytać. Troszkę więcej motywów, jak to się nazywa? Yuri chyba? Chyba tak. Jest w tym niż się spodziewałem, że będzie, więc to mnie trochę zaskoczyło, bo nie słyszałem o tym z tej perspektywy, że to jest coś takiego, no ale okej. Te mangi mają różne dziwne przestrzały. Popularność na chwilę obecną jest na tyle duża, że ludzie spekulują, że może dostaniemy animca prędzej niż później. Jeżeli tak, to prawdopodobnie przyszłość mają przyklepaną i zabezpieczoną. Przechodzimy do trailerów, ludziska, i zwyczajowo już przypominam wam, że jeżeli mówię, że za moment będzie jakiś trailer, to macie go podpiętego, czy on jest, czy go nie ma, bo możliwe, że YouTube się przyczepi i mi usunie ten fragment kontentu, co oznacza, że timestampy się znowu rozjadą i coś się rozbebeszy, ale link do trailera, o którym mówię, powinien być. Pierwszym jest trailer do An Amazing Wizard i macie link do dema również na dole. Nie mam pojęcia, co to jest, znalazłem to przez przypadek na początku tego odcinka, przeglądając promocję na Gogu, więc zobaczymy, zobaczymy ten trailer razem. Ja go tu zostawiam.
I przeskakuję do kolejnej rzeczy, którą dla odmiany jest Starlight ReVolver. I to jest gierka, która może uderza w motyw jednej z rzeczy, o której było kilka odcinków temu. Była giereczka widoku ukośnej z góry. Wybierało się jedną z postaci, która ze statku kosmicznego była rzucana na planetę sów czy innych ptasiorów, które były porywane przez jakichś złoli i dołączaliśmy do akcji ich ratując. Była bardzo charakterystyczna, jeżeli chodzi o kolory. Stylówka, no i rodzaj animacji i czegoś tam bardzo mocno brakowało i mam wrażenie, że tutaj jest bardzo, bardzo podobnie, znaczy się kolorki, te wszystkie akcje, ale jest jeden element, którego tam nie było, a tutaj widzę i mam go jak na dłoni, że jak przyjrzycie się tym animacjom, jak przyjrzycie się tym elementom, które a, dorzucili tutaj, to wygląda jak coś z końca lat dziewięćdziesiątych, kiedy animacje trzy D już funkcjonowały jako tako, ale twórcy mierzyli się z tym problemem, że gracze nie mieli odpowiedniego sprzętu, żeby móc bawić się tymi rzeczami, które oni tworzą. Więc były animowane rzeczy w trzy D, które były nagrywane i poklatkowo były wycinane jako animacja dwa D, wyglądająca jakby były, była trzy D, były wrzucane do gry i takie gierki święciły swoje lata świetności. Koniec lat dziewięćdziesiątych tego było troszkę i mam bardzo ciepłe i miłe wspomnienia z tym, bo parę takich gier to się na tym wychowywałem. Więc teraz z perspektywy lat mogę wam powiedzieć, że były tragiczne i bardzo słabe, ale wtedy to było takie, uuu, to wygląda, jakby to miało prawdziwe trzy D. Więc zapraszam was na Starlight ReVolver.
夢の中で生まれたこの大都市でずっと何かを探して迷い続けてたんだ。一緒に一度のチャンスをつかむために空の向こう側の景色を見てみたいの。飛び込んでゆくの今、仲間たちと一緒に We dance Breaking the unknown この世界越えてゆく。未知の可能性追いかけて Wanna see the world beyond。燃えてゆく僕たちの光は星になってゆくの。
I mając to za sobą, muszę wam powiedzieć, że to jest tyle. Dzisiaj lecimy z gorszym przygotowaniem na spalinach i z totalnym zmęczeniem. Biorąc pod uwagę, że Genshin się właśnie wysypuje i to totalnie u mnie na kanale, inne serie się trzymają tak, jak się trzymały. Prawdopodobnie będzie więcej, co jest grane, mniej Genshinów i mniej tych rzeczy, z których mój kanał ostatnio, to znaczy no stał tym ostatnio, więc takie rozkminy, takie rozważania w głowie mam. No i odcinek o padzikach jest nagrany i tak bardzo mi się nie podoba, że pewnie go nagram jeszcze raz, nim go wstawię, więc ja. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osą. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą. Lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna i Twitcher osą jesteście. Życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka, świetnych tematów do rozkminienia z popkultury. Miłego, do następnego i hej! Muszę to teraz zmontować, a jest dwudziesta druga za moment. Nie! Nie!